Witam w kolejnym odcinku serii Konsolowo. W dzisiejszym odcinku przedstawię prawdopodobną jedną z konsol Apple'a, a mianowicie konsolę iPlay. A więc konsola Apple'a iPlay, data powstania nie jest zasadniczo znana. Gdzie indziej chyba wczoraj tego znalazłem, że prawdopodobnie miała powstać w 2011 bądź powstała, bądź ma to się okazać jako właśnie konsola w przyszłości, jako właśnie wspomniana konsola utworzona przez Apple'a. No to jeśli tego, co na temat tej konsoli sądzicie w komentarzach, możecie właśnie napisać w komentarzach, oraz kiedy prawdopodobnie mogła powstać lub powstanie. No i tak, wygląda ona zasadniczo tak. No trochę to przypomina taki, nie wiem, dla mnie taki położony router albo coś tego. Zasadniczo było by tyle powiedzieć na temat tej konsoli iPlay. No to tak, jeśli się podobało, lajki, subskrypcje mile widziane. Widzimy się w następnym odcinku serii Konsolowo. A jeśli zapomniałem, oceniam iPlay. No takie 5 na 10. 5 na 10. 5 na 10. No i jak wspomniałem, widzimy się w następnym odcinku serii Konsolowo.